Witajcie w dzisiejszym filmie. W tym filmie chcę pokazać, jak ocieplam wełną strop drewniany. Może chwila teorii, powiem, co zrobiłem. Pierwsze co widzicie, między belkami jest włożone dwadzieścia centymetrów wełny. Powciskane, przymocowane sznurkiem, takerkiem, ciach, ciach, żeby to się trzymało. Następnie, to znaczy tak, najpierw były zrobione haczyki do yy, tych, do profili trzymających, poprzykręcane pod laser, wszystko ustawione równo. Później była dopiero wełna włożona, bo tak to trochę by przeszkadzało przy kręceniu. Teraz jest czas na stelaż. Ja to robię tak, że yy, pozakładałem te profile yy, trzymające, do których <clears throat> zaczepiam coś krzywo, te, do których będzie kręcona płyta. Później robiłem profile przyścienne, zaznaczając ołówkiem wszystko, żeby było równo według tego. No i przyszedł czas na wkładanie wełny. Nie podglądałem u nikogo wcześniej, jak się coś takiego robi, dlatego pokazuję, jak robię to u siebie, jak można to w miarę łatwo zrobić. Niektórzy wkładają wełnę od góry. Ja mam zrobione tak, jak teraz, że bo po prostu czekając na tynki nie mogłem robić stelaża, żeby później można było od góry wełnę wrzucić. Dlatego robię to od dołu. Są tynki, mogłem poprzykręcać profile. No i tak wyszło. No ale nic, nic nie jest tak źle, żeby to zrobić, jakby się wydawało. Zrobiłem to tak, że te profile trzymające są w takiej średniej odległości. I teraz robię tak, że docinam kawałek wełny, żeby wszedł między tutaj przestrzeń, opierał się po połowie na profilu. I jeden profil jest tutaj, żeby też się mogło to oprzeć. Ja to pokażę, jak to robię. Może tam ktoś chce akurat zobaczyć, bo nie wie, jak coś takiego zrobić. No to tak.
Mierzę, ile ma tu być. Mniej więcej zrobimy osiemdziesiąt sześć centymetrów. Tnę paski na y, szerokość wełny. Wełna ma sto dwadzieścia pięć szerokości, osiemdziesiąt sześć. Dobra, jest osiemdziesiąt sześć. Coś tu krzywo. Dobra. Nie mam jakichś specjalnych noży do wełny. To jest zwykły nóż do styropianu. Styropianu, wełny. Dobrze się sprawdza. Są. E, można sobie pod, nie wiem, wyżynarkę zrobić, taki nożyk, ale na jedną budowę, jeden domek, no to co to się opłaca? Nie opłaca się. A, jeszcze moment. Zapomniałem maski. Otworzę trochę, by te pyły nie latały od wełny, bo tu później smyra wszystko. Jeszcze muszę maskę założyć. Dobra, maska jest. Wrzucamy wełnę. Miałem robić pianę pur, ale tak naprawdę udało się w dobrej cenie kupić wełnę. No i jest wełna, bo za pianę pur trzeba tam zapłacić z osiemdziesiąt złotych za metr. Jest to grubość średnio dwadzieścia centymetrów. A teraz mam wełnę, będziemy mieli trzydzieści centymetrów grubości. Ja myślę, że to jest lepsza opcja i to w mniejszych pieniądzach. No trochę mało uciąłem. Dobra, no i później to profilami się podeprze. To na razie ta wełna nie wypadnie. A później folia jeszcze ta aluminiowa. I dopiero pójdą te płyty gipsowe. Płyty gipsowe czekają. Trochę przeszkadzają teraz.
No ale gdzieś muszą leżeć. <clears throat> Dobra, następny kawałek. Będzie trochę gorzej, bo są te płyty. I mamy następny kawałek, zrobiłem dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa. Chyba nową paczkę muszę wziąć. To jest za krótkie. Na pewno. Jakbyście mieli jakieś pytania, ja chętnie czytam komentarze, odpowiadam. Gdzieś tu miałem worek na śmieci. Dobra, później wrzucę. dziewięćdziesiąt dwa. Dobra. I lecimy dalej. A, muszę wziąć patyka. Sobie pomóc trochę nad tymi yy, płytami. Tak to nie sięgnę. A może tu przełożę. Patyk. Patyk musi być. No, jeszcze żona teraz dzwoni. Kurczę. Wracam później.
Tam już włożyłem kawałki. Lecimy dalej. To nawet szybko idzie. Jak się już ma te profile w miarę poskładane. O. No i lecimy z profilkami. Przyniosę kilka profilków. Sorry za bałagan tu, ale ostatnio nie mam czasu tak ogarnąć. O, Bodzio, siema Bodzio. Przywitaj się. Tu jest nasz bulldog kierownik. Cześć buldogu. Co tam słychać? Co, co powiesz dla widzów? Pilnujesz wszystkiego? Pilnujesz, tak, tak. Pilnuje pan? Wszystko będzie dobrze zrobione? Dobrze, nie? Tak. Siedzi, pilnuje. Tak jest. Bodzio prowadzi ze mną budowę. Od samego początku. Pierwszego wbicia szpadla. Profile używam długości dwa przecinek sześć metra z wiadomych przyczyn. Po prostu cena. Czterometrowy profil kosztuje tam koło trzydziestu złotych, a profil dwa przecinek sześć metra kosztuje jedenaście złotych. No taniej. A profili, powiem wam szczerze, że poszło tutaj tych dwa przecinek sześć metra. Muszę pomyśleć, ale około sto pięćdziesiąt sztuk. sto pięćdziesiąt sztuk, no to jest tam tysiąc pięćset złotych ponad za te profile. Plus do tego jakieś tam przyścienne, jakieś te wieszaki, wszystko. To się wydaje, że sufit nie powinien dużo kosztować, ale jednak trochę kosztuje. Oj, gorąco w tej masce. Dobrze, że tamtą wełnę jeszcze zimą kładłem, jak w sumie zimno było. Bodzio, rozrabiasz? Na razie nie ustawiam idealnie tych profili. Później, jak założę już wełnę, dochodził z, z miarką, ustawiał jakimś tam wkrętem z łapę, żeby to się nie przesunęło.
No, na razie wieszaczki. E, co robisz? Nudzi się, nie? Pobiegałbyś, sportowcu. Dobra, ile tutaj? Zrobimy sto dwadzieścia dwa. A, sto dwadzieścia jeden, trochę luz. sto dwadzieścia jeden. sto dwadzieścia jeden. Od razu odpowiadam, czemu nie tnę nożycami, tylko szlifierką. Nie lubię tymi nożycami ciąć, bo się zawsze coś tam zagina. A szlifierką zawsze mam równo ucięte. Mam te nożyce, ale to rzadko używam. Wtedy, kiedy nie chce się wyciągać szlifierki, coś tam trzeba szybko uciąć, to tak. A i no, y, gdzie kupowałem wszystkie elementy do sufitu tego typu? Na znanej stronie w internecie. Bo w marketach, no to sorry, ale ceny są tych elementów no dość wysokie. Dość wysokie i bardziej się opłaca to kupić. No tu jakoś krzywo. Trzeba poprawić. Ucieka. Dobra. A tu cały się da? Muszę spojrzeć. Tak nie chcę dojeżdżać do kominka, żeby to... Bo metal się troszkę nagrzewa. Teraz to jest e, jedna płyta, druga płyta, trzecia płyta. Dobra, to tu mogę do końca założyć profil. O Jezu, sięgnę? Nie sięgnę.
dwieście dwadzieścia dwa zrobimy. Jest. No, prosto. Dobra, jakoś tak. No dawaj, wracaj. Dobra. No i widzicie, jak wygląda montaż tego. I teraz od nowa to samo. Profilek, wełna, profile dalej. Na koniec skręcamy wszystko. Później pokażę. Dalszy ciąg prac. Sufit już jest tutaj opłytowany w saloniku. Kuchnia. Yy, nie nagrywałem tu, jak mocuję tą folię. Teraz pokażę, jak garaż jest już ocieplony od góry, kotłownia. Muszę przyklejać dwustronną taśmę do profili. Do tego idzie folia paroizolacyjna, taka srebrna. I na folię kręcimy płyty.
No bo folia musi być. Taśmę dwustronną kupiłem, całkiem niezła i wydajna. Na znanym portalu, nie w sklepie jakimś takim stacjonarnym. To kupiłem razem z tą folią. No i kleimy. Praktycznie do każdego profila to przyklejam. Oczywiście nie trzeba do każdego. Można do co drugiego, tak żeby to jakoś tam się ta folia trzymała, bo to i tak płyty docisną tą folię. No tak mi się wydaje. Ona jakoś nie wisi, tylko jest naprężona. Dzisiaj niedziela. To żadnych takich hałaśliwych prac nie robię, tylko jakieś tam taśmy sobie pokleję. Trzeba trochę odpocząć, bo już jestem zmęczony dość. No i co ważne, nie kręciłem y, tych profili do tych bocznych żadnym wkrętem, żeby to wszystko pracowało. Żeby nie było później pęknięć na suficie. Zobaczymy, jak będzie. Tak naprawdę. Tutaj jest, wiadomo, wieszak i dodatkowo wkręt, żeby to się nie przesuwało. Zobaczymy, jak będzie. Nagram coś, jak będzie yy, folię będę zakładał. Naklejam folię. Nakleiłem kawałek i zakładałem kamerki, bo to yy, nic by nie było widać tak naprawdę, bo to mam na głowie tą folię. Jak folię sobie poprzyklejam, tak odrywam tasiemki, czekają. Później przycinam oczywiście folię. Tutaj później daję taśmę klejącą, bo sufit nie może się przecież yy, trzymać ściany. <clears throat> Nie może być zgipsowany, tylko tu cienko później akrylkiem dajemy, żeby nie było pęknięć na środku sufitu. Jedynie co może powstać, to maluśkie pęknięcie tutaj przy łączeniu między sufitem a ścianą.
Nie wiem. Te noże robią coraz gorsze. Chwila, moment i to jest tępe i do wyrzucenia. Nawet już nie ułamuję tych, tych końcówek. To są te noże łamane, ale coraz gorsze badziewie. Strasznie szybko się tępi. Dobra, tak wygląda ta robota. Chyba z zakładania płyt nie muszę pokazywać, jak to się robi. Trzeba mieć dwie osoby, znaczy mieć dwie osoby. Muszą być dwie osoby do montażu płyt. I tyle, żeby przytrzymać. Tak wyglądają założone i to wszystko. Dalej szpachlujemy. Zapraszam do kolejnych filmów.